Dobra, poziomu drugiego. Przepustki. To będzie szybkie przygotowanie.
Cześć, ja jestem niepo... O kurczę, czy, czy jestem taki podejrzany? Jak mam być niepodejrzany, co?
O! Czekaj, znajdź zdjęcie tego ziomeczka. Bo nie mogę przestać tańczyć.
Jak... Jak mam być niepodejrzany?
Pomóż mi! <laughs> Nie mogę przestać tańczyć!
To ty?
Tak, to ja, pomóż mi.
Co się dzieje? O nie! Nie! Aby tańczyć, no... O, o! E, przy...
Pomocy!
Nawalę je! <laughs> Czekaj, ale ruchy dobre.
Ale
Jeszcze bez muzyki.
nie no, mnie jest muzyka. Dobra, znajdź tego ziomeczka i mnie zabij, czy coś, proszę!
Kurczę, ale jestem podejrzany, ultra. Czekaj, muszę zatańczyć trochę.
Chodź tańczyć. Co mi się dzieje, no?
Ty o... Gdzie...
Prawym, prawym przyciskiem myszki. Co to jest za siksa?
A. Dobra, chyba mogę przestać tańczyć.
Gdzie jest ta baba? O, dzień dobry. Nie! Dobra. Która to ona? Ma niebieską koszulkę.
Kurczę, coś wtopianie w tłum nie działa.
Chyba.
Niebieska koszulka.
Chyba.
Tutaj ktoś leży z niebieską koszulką.
To jesteś ty jak nic. To ty! Ej, no to musi być ona.
Ja zrobiłem zdjęcie.
A to mamy zrobić zdjęcie?
Nie wiem. O, podejrzanie!
Patrz.
U, zaraz złapał mnie! Co ja teraz mam? Dobra, uciekam.
To jest ona, ale co mamy zrobić? Mogę ją pobić? Bo to jest na stówę ona. Miłosz, mogę?
Yy, tak. Kurde. To chyba nie była ona.
Odstrzeliłem ją.
Dobra, to rozstrzelajmy wszystkich i w końcu będzie dobra.
Ewidentnie każdy już na tej imprezie nie żyje.
Tak, no to co? A może uciekł?
Krupier.
Ty, poczekaj, czekaj.
Krupiera nie ma.
Może ktoś jeszcze żyje, czekaj, uciekamy.
Nie, mi się wydaje, że ta misja się zbugowała po prostu.
Znowu. Jezu! Yy, dobra, no to co?
Bo mi się wydaje, że ta, którą odstrzeliliśmy, no to jest ta, to jest ta, ona, a ta misja ani się... Tester. No to jesteś ty na stówę! Dawaj.
Wstawaj, nie udawaj.
Dawaj.
Kuba, pomoże jej to. Czego oni mnie gonią? Co ja złego zrobiłem?
Już każdy na tej imprezie nie żyje. <laughs> Już nie ma zbierać.
Może to te piłki tym creeperem są. Creeper. A gdzie, gdzie mam tego creepera znaleźć? Ja nie rozumiem tego. Może to on. O Boże.
To ona. Tak, to ona była. Dobra, nara. Co jest? Co, co jest za to pole?
Uciekamy stąd.
Jakieś pole mi się teraz pojawiło na mapie.
Skacz skaczemy. Uciekamy. Opuść teren.
Mamy opuścić teren?
Nie, coś tam jakieś pole. A może możemy tam wyszukać coś?
Pewnie mamy przeszukać każdego, każdego trupa, który tu jest, albo że zgubiła kartę.
Ty, ale czekaj. Kurde, Bolek. Kurczę.
Kurczę, co się dzieje z tym?
Bo ona zgubiła tą kartę, musimy ją znaleźć gdzieś w terenie.
To będzie z balkonu spadła. Jest, mam!
Masz!
Mam, mówiłem, że z balkonu spadła!
Głupie. <laughs> Jak, jak głupia jest ta misja.
Kurde, a!
Jestem cały we krwi. Kurde, ale nas, policji.
Uciekaj.
D A, Walter Biały. Włodzimierz Biały.
Fu, Walter Biały.
<laughs> Włodzimierz Biały mi tu nie pomógł, no. Jego szwagier mi nie pomógł. Odholowali mi Miłosz.
Co, D A, ten D A ci odholował opresora?
D A mi odholował. D A, on narkotykami się tam.
Ty to ty jesteś, Boże, jak się... O, masz auto! Siema. Siema, Walter White.
Szybko.
Siema, Włodzimierz.
Siema, Walter Biały. <laughs> Włodzimierz Biały, to ja. Tak, jakiś gość, to chyba z imprezy jeszcze.
<laughs> To jeszcze przeżył? Co jest? Ty znowu jakieś... Co się dzieje? Skąd oni biegną?
Czemu ludzie?
A, na tym, stacji policyjnej. Kurczę, co się dzieje?
<laughs> Włodzimierz Biały opętał mi auto. Oćpał mi je. Ej, bo jest problem.
Co się dzieje, Kuba? Kuba! Jedziesz. Co jest?
Oli.
Misklik! Co tam się dzieje z tą policją? Ej, co tu się dzieje?
Nie mam pojęcia, ale to G T A jest jakieś naćpane dzisiaj mocno.
No.
Znaczy, tak ogólnie jest naćpane, ale dzisiaj bardziej niż zwykle.
Co? Kuba, co się dzieje z tobą? Oj, sorry.
Wysiadaj, murzyn.
A myślałem, że do mnie mówić.
<laughs>
Dobra, jedziesz. Po co pony? Czekaj, dlaczego ten helikopter bokiem leci? Co? A nie on do góry chyba.
Co jest? Widzę to.
Widziałeś to?
Tak. Oj, G T A trzyma dzisiaj formę.
No. Prawo, szybko. O, Chihuahua hot dogs. Lewo.
To, a może przerwa na hot doga.
No. Co się dzieje? Ej, ty, chyba laguje coś. Bo tak jakby bijesz i nagle cię przyspiesza. Kuba, uważaj, nawalają w ciebie. Otwieraj.
Problem Najmana, czekaj. Nie.
Frajerzy. O Jezu. Dawaj.
Twój pojazd został odholowany drugi raz?
Co, ale gdzie?
A ten sam parking, tylko że w innym miejscu. Dobra, czekamy.
O Jezu. Drzwi!
<laughs> Nie no, G T A dzisiaj jest tak przyćpane. Ej, helikopter medyczny! Jest na szpitalu, widzę go. No on jest rzadki. Dobra.
Kurde, Bolek.
To są D A, szwagier Włodzimierza Białego nas, nasłał na nich nas.
Yy...
Na nich, na, na nas, nich, nie nich na nas.
Ja nie mogę.
Głupia była ta misja jak sto pięćdziesiąt.
Udało ci się?
No, czekam aż ty zgubisz.
A, dobra. To dzwonię po Włodzimierza.
<laughs> No nie zadzwonisz.
No tak. Bo tutaj się, tutaj się schował.
No, wyłącza, wyłączył ci telefon na czas.
Co?
Tego helikoptera nawet nie było z tej strony. Kurde, Bolek!
Ej, ciekawe, czy da się zrobić strój. Ej, ja bym sobie zrobił strój na Włodzimierza Białego. O, sk- Pancerne szyby miało.
Ko.
Ej, myślę, że się nie ogarnę, jeżeli przez tą dziurę w, na przodzie i tą krew na szybie. Myślę, że nie ogarnę się.
No co ty? Powiedzą, że ten, strzelił mnie raz w tego.
No jak taki, no, no...
Kuba!
Tyłem się do tyłu. No jak typowy strażnik więzienny. Obra tam i strażaka. O Jezu.
Co się dzieje?
Czemu to jest takie wywrotne?
Ty to szwagier tego, patrzył się jak ten policja pali się czy coś. Pamiętasz to?
O.
No nie pamiętasz tego?
Nie.
Jak szwagier no trzymał to i patrzył się na miasto. W nocy. O to tu było chyba nawet.
Jaki znowu szwagier.
No że tref!
Co?
No nie szwagier, tylko Trevor. Jest.
Szwagier. To jest D A.
Pomyl... Tak, bo mi się pomyliło, bo już zaczęliśmy gadać o D E A, Włodzimierz Biały, ja mówię szwagier.
Nawet nie wiem, czy to był jego szwagier, to był ktoś z rodziny po prostu.
Chyba. Nie, kto to był? To był szwagier?
Nie, to był siostrzeniec chyba. Nie, to był szwagier, bo to był tak.
Siostrzeniec. Szwagier.
Nie, stój, to był ten. To było tak, e, tak, to był szwagier, bo to była ten, e, bo to był tam. <laughs>
Brat jego żony.
No, brat jego, brat, nie. Nie, bo to siostra miała i siostra była, że ta baba miała tą siostrę, babę, a ta siostra tej baby miała męża, tego z D E A.
Ale jajca. Siostra miała babę.
Nie!
Tak powiedziałeś.
Włodzimierz Biały miał żonę.
No, no miała.
Żona, żona miała c-, siostrę. Jej siostra miała męża, szwagra D A A.
Miała.
Znaczy, po prostu D A A tego męża, wiesz którego.
Czyli to był stryjek.
Tak. Chyba.
Jak się tym driftuje, pa.
Fuck.
Oj, widzisz to?
No. No dawaj tutaj.
Jak pięknie zarzuca tyłem. Dobra.
Tutaj, dawaj. Teraz jest dobry taki skręt, no Kuba, no znowu ominąłeś.
Dobra. Oj, o, o kur...
Dawaj do góry, dawaj jeszcze wyżej, dawaj, dawaj, ciągnij, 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 ciągnij. Kurczę, to rzeczywiście trochę słabo.
<laughs> Dobra, jedziemy normalnie.
Jak strażnicy. No, jak jedziesz? Chcesz dostać?
Już spokojnie. Nie chcę, nie chcę gubić w tym policji.
Dobra.
Nie chcę.
<laughs> To byśmy już wysiedli się przeczekali gdzieś lepiej.
Na, na piechotę w krzaku byśmy zgubili.
Tak. Ze dwóch.
No masz czas akurat. Zanim tam dojadę, to masz czas. Możesz sobie pójść do Żabki w innym województwie.
Halo, jestem. Co się dzieje?
I taki offroad.
O nie.
Jesus Christ! Hy. Ten motorzysta jakiś nagrzany był.
Dostał.
Dobra, pojedziemy skrótem. Pojedziemy? Pojedziemy.
No jak?
Siema więźniowie, ja po was. Jeśli użyjesz niewyciszonej broni lub będziesz celować do strażników, zostaną zaalarmowani.
Brawo.
Masz broń z tłumikiem?
Mam.
Siema mordo. Trochę spóźniony.
<laughs> Trochę obity.
No, off-road zaliczyłem szybkiego. Dobra, dobra, to wieża numer pięć, czekaj.
Chowaj broń, chowaj broń.
Nie, jeżeli będę do nich celował albo użyję niewyciszonej, to mam P D W. Pozdro do więzienia, akurat. Przyda się. Dobra, ho, tędy. Znalazłem wieżę numer pięć.
Mam wyciszoną broń, a ty?
Też mam.
Dobra, to wyciszam już komputer.
O. <laughs> Powiem ci, że go...
Co?
Mimo że to był on, tylko że go ominęliśmy. <laughs> I chyba za, chyba za późno się cofnąłem. A teraz spieprzaj stąd. No dobra, namówiliście mnie.
No dobra.
Tak które...
Chyba tutaj, za bramą. Kurczę, Bolek, Włodzimierz.
Ale dobra, zrespię się za bramą. Mam nadzieję, że z kartą. Tak. M. Szybko. Pojazd, sprowadź. Dobra, ucieczka.
Kurczę, <laughs> co to? Przecięło przede mną tego, wylądowało.
A no to uciekamy. Kiedy psy latają.
To muszę już trochę wyżej.
Dobra, no to hopla. Do nieba. Czy z nieba.
Poszło!
Do garderoby. Do garderoby dodam strój strażnika więziennego.
O ma!
Nie. Opresor Sery został na dachu budynku.
Gdzie? Ja ci go rzucę.
Od tego tutaj przy mnie. Na dachu tutaj jest. O, no się nad nim przeleciałeś.
Konie, jestem w tym bardzo ustroniony.
Widzisz go? <laughs> Co się dzieje z tobą? Czemu ty latałeś do góry nogami, nagle się wróciłeś? To ci chyba słabo idzie to wypychanie.
Czyli bombę. Kurde, bole, już prawie...
O!
Spokojnie, a ja mam tego, o, automizera.
Ostatnio też miałeś. <laughs> Mam ci przypomnieć, jak to się skończyło?
Dobra, to teraz się odwrócę.
Dlaczego nie mogę przenieść na ten dach obok? Teraz będzie łatwiej mi wypchnąć go. O, teraz mogę nawet tak chyba nawet.
O, leci! Bóg zapłać. <laughs> Ale papieża wybrali na nim chyba tej. Wolność w budynek.
Nie.
A to jest chyba na cicho.
Na cicho?
Ta, ale trzeba...
sześćdziesiąt dwa. Co jest? Kto mnie zobaczył?
Nie wiem, pewnie ten, ten, ten kolega obok.
Oha!
Znowu trzy gwiazdki, Jezu. <laughs> Ale nie selfie. Nie, to jest chyba jakiś ulubiony cel tych misji. Uciekanie przed policją.
Co jest? Co?
Co jest? Co? Co się, co się wydarzyło? Kupiłeś policję, nagle zacząłem mieć gonić dwie gwiazdki?
Z, nagle... No właśnie, zaczęło mnie gonić właśnie.
Dziwne.
O nie! O nie! Nie! Kliknąłem F stojąc w miejscu na pięćdziesiąt kilometrów na górze.
Ty. Pusty. Pusty opresor jest.
Wali mnie czy coś! Jak pusty ja tu jestem!
Czemu ten opresor jest pusty? Czemu ten opresor jest pusty?
O!
O.
X kliknąłem! Nie! To nie zadziałało!
Myślałem, że...
Pomóż mi! Tylko na chwilę, ja mogę tak X klikać tylko.
Nie no, przecież latasz w tym momencie.
Tak, ale nie mogę do przodu ani do tyłu.
To ze spacją, wejdź ze spacją, nie wiem, zrób coś. Nad budynek przeleć, nad budynek przeleć i nad budynku się zatrzymasz.
O! Szybko, szybko, szybko.
Tylko szybko, nie, miniesz się z nim. Dać radę?
Tak! Co jest? Lampa! Lampa złapała mojego opresora. Prezes odszedł. No nie.
No nie, zabawka mi wywaliło taksa.
Uwal.
Siadaj, a nie, jakimś opresorem będzie ze smarkanym.
Czekaj, mam pomysł.
Co, skorzystać z opcji zwróć pojazd osobisty. Brawo.
Pierwszy, już tak nie wiedziałem, że tak można. Ale już mamy ten napad, ta?
Nie, jeszcze stroj i napad.
O. Przestań driftować! To już mnie denerwuje.
Czemu te dwie budki telefoniczne złączyły się w jedno i zaczęły, zaczynają skakać jak w Garry's Modzie? No, serwery G T A są dzisiaj w światowej formie. Myślę, że bez bugów to kas...
Dzwoń po Lestera.
Myślę, że to kasyno bez bugów się nie obejdzie.
To moje!
Siadaj. Siadaj.
Moje auto mnie nie atakuje. O, sam siebie wpalnąłem.
No siada, jedziemy, bo to daleko.
Dobra.
Co chodzi? Do kobeczka.
Jedziesz! Oj! No co ty robisz z moim autem, frajerze? Chodź tu! O, fuck, jak go wywaliłem.
To pójdziemy tędy z buta. Albo nie.
Dawaj z buta.
Głośny trochę ten alarm.
Gdzie ty idziesz?
Słuchaj, ty mnie...
O!
No. O, ucieknij policji, no oczywiście. Miłosz, trzymaj się lepiej.
O Boże. Nie! Nie!
Będę starał się tak manewrować, żebyś nie wypadł.
Ky.
Tak, tak, tak. No, S?
Dobra, zabiłem go chociaż.
<laughs> To była sztuczka taka. Ja weź się po, poobracaj tak trzysta sześćdziesiąt stopni.
No.
To widzę twoją, widzę kawałek twojej dupy, jak mi się, jak się obracasz.
No co ty robisz? Dlaczego tak jedziesz jak jakiś idiota?
On jeździ jak idiota.
Ale chodzi o, o niego.
<laughs> Dobra, że do mnie mówisz. <laughs> Tak. Pominąłem skręt, jakbyś pytał.
Ale genialne maski. Siódemka.
<laughs> Fuck. No fajne wziąłem.
To ja będę truskawkę.
Ja mam winogrono. Dobra, gotowy.
O, tak. Były, są tłumiki?
To tu Miki, chyba. Nie wiem w sumie, sprawdź.
Są.
Trafisz na dach, Miłosz, to cię zabije.
Co? Jak co? Co? Jeszcze raz, co? Jak co?
Jak nie trafisz na dach.
Aha, okej.
Bo oni się ogarną, jeżeli zniszczysz kamery. Dobra. Już mamy.
Ale te winogrona. Już truskawki.
No chyba nie.
Kiedy one będą?
I patrz, ja będę pierwszy i będę musiał na ciebie czekać, a u ciebie ty będziesz pierwszy i ty będziesz musiał na mnie czekać, to jest najlepsze. Dobra, ja już jestem.
Już! Jestem!
Hmm. No teraz akurat nie było tego. Dobra, teraz sprawa wygląda tak. Czekaj, kamera się obraca. Teraz strzeliłeś lewego, ja prawego. Trzy, cztery. Czekaj, stój, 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 stój.
Kuba.
Zioma idzie po lewej, zioma idzie po lewej. Ale prankster z niego, on tu nie idzie chyba. Dobra. Nie zdążyłem kamery zniszczyć, fuck, bo się zablokowałem od drzwi, ktoś nie chciał. Mm, tak myślę, że chyba lepiej to wyczekać i go zabić po lewej stronie i tej kamery nie niszczyć w razie czego. Bo nie wiem, czy przypadkiem po zniszczeniu tej kamery też oni się mogą nie kapnąć.
Teraz jestem pierwszy od ciebie. Możesz C przytrzymać, żeby zobaczyć.
No, bo ja jestem teraz, u mnie ja jestem pierwszy od ciebie. Dobra, to trzy, cztery. Stój! Szt. Facet tamten, co chodzi, tam musi przejść. Wtedy wchodzimy, zabijamy tego i gonimy tamtego, tylko tak, żeby cię kamera nie widziała. Kamera, kamera, kamera! O, o, pa. I chłop tu idzie, bo jest bug taki. Tak. Czyli dalej to działa. Dalej tego nie naprawili, że jak się podejdzie na jeden...
Ale co to robiło? Ale nie rozumiem, co zrobiłeś teraz?
Jak się podchodziło na jeden schodek,
No. No i co?
to facet podchodził szybko, szybko, szybko.
Kurde.
Szybko.
Kuba! Strzelaj!
No ja już strzelam cały czas z paralizatora, mimo że ona jest wyłączona.
A. To dobrze. Oj, czekaj, sześć tysięcy dostałem.
Otwieraj te drzwi! Naprawdę, on tutaj nagle zaczął w tą stronę iść. Czyli na niego też trzeba poczekać. <laughs> W ogóle ty jak się bałeś tej kamery, która była wyłączona.
<laughs> Ja, ja, bo ja widziałem przez ścianę inną kamerę. Ja myślałem, że ona jest włączona, bo ja...
Kuba, strzelaj!
<laughs> Po tą, kam tą kamerą stoi.
No i teraz na cię czekam.
Ja teraz czekam.
O. No to jest po prostu jakieś, nie wiem, dziwne to. Oboje, ma, oboje mamy inny obraz.
Schody się zamknęły.
Nie zniżki na pojazdy, tylko czekaj. Sekundę.
Co ty w telefonie teraz siedzisz? Czekaj.
Tyl.
Czekaj, czekaj.
Yy.
Ty, w ogóle jest strona Princess Bubblegum. Ty, Kuba! Wchodź w internet! Pri w w w kropka princess robot bubblegum kropka com.
Czekaj.
Jest odcinek normalnie. Oglądam.
Tu, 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 tu. Princess ba Robot Bubblegum.
Miło, szybko cię zaraz na awka wywali, chodź.
Dobra, kurczę, czekaj, bo ja oglądałem telewizor.
Tu może być facet przy skarbcu.
Jest?
Nie ma ochroniarza przy skarbcu, mamy szczęście. No czytaj, czytaj dialogi.
O Jezu.
Yy, musisz dopasować odcisk. Które są prawdziwe, które nie.
A jak mam nie powiedzieć nieprawdziwe?
Jak masz co?
Teraz!
Teraz musimy się jeszcze przedrzeć przez policję.
Dobra. O nie! Kuba, za szybko.
O nie! Za szybko biegliśmy.
Jezu! Jeszcze nie mamy Mołotowa! Nie, dobra, udało się.
No musimy się teraz jakoś przedrzeć. O, naprawdę?
Czemu się wywaliłeś?
Przewrócił mnie. Ej, czekaj, chodź tędy. Zrobimy ich na mózg, mózg, patrz. Tędy.
Co się tu dzieje? Tu jest dość.
O, radiowozy jadą, patrz. To był głupi pomysł, to był bardzo głupi pomysł. No, mogliśmy, mogliśmy ich najpierw zabić.
Siadaj!
No.
Kurde, bolek.
To był jeszcze typ. Trzeba było ich najpierw zabić, a nie się pchać do tego, do tego auta.
<laughs>
Zabij, zabij, żeby oni za nami nie pojechali.
Nie mogę strzelać, jak jesteś obrócony!
Obrócić też się nie mogę.
Pora zagrać w Bad Piggies na telefonie.
No, masz czas. <laughs>
Słychać?
Niestety tak, słychać. Dobra, zgubiłem policję.
O, już.
Czy no, zgubiłem.
Sprytnie trzeba podejść.
To już kiedy indziej. Kajo jest lepsze.
Tak, robimy dzisiaj Kajo?
No.
No.